No siemanko. Dzisiaj troszeczkę z innej beczki. Chciałbym Wam pokazać kilka narzędzi, które w świecie airdropów, krypto i innych podobnych są całkiem przydatne. I generalnie mamy tutaj no, 5 stron, ale zaraz Wam powiem, o co chodzi. ApeBoard, CoinStats, DeBank i Earnifi. I przelecimy sobie tak. Earnifi to jest strona, która pokazuje Wam, czy dla Waszego portfela istnieje jakiś airdrop, który nie został jeszcze sklejmowany, a na to czeka. Natomiast obsługuje ta strona tylko Ethereuma, Cosmosa, BSC i EVM. Dobra, pokażę Wam w sumie, jak to wygląda. Mi się jeszcze tutaj nic nie zaświeciło nigdy, także no nie wiem. Ale tutaj mam na przykład pokazane, że jakiegoś tam połpa sobie sklejmowałem. Nie wiem, jakby to wyglądało, jakbym tego połpa nie sklejmował, ale podejrzewam, że na takiej zasadzie byłaby informacja, że gdzieś coś na Was czeka. Także ja sobie tutaj od czasu do czasu zaglądam i po prostu patrzę, czy niczego gdzieś tam nie przeoczyłem, nie zapomniałem o czymś albo coś. Także zostawię Wam tutaj tą stronkę. ApeBoard, CoinStats i DeBank. Ta sama zasada, z tym, że dobra, też Wam pokażę. Z tym, że tutaj Wam pokazuję cały Wasz portfel, który sobie wklejacie. I tutaj macie takie coś jak to be claimed. I teraz tak, ja korzystam z tego wszystkiego, dlatego że Ape na przykład nie pokaże mi jakichś tam monet, które pokaże mi, nie wiem, DeBank. Czy o tym to za chwilę. Także ja sobie tak przeskakuję i patrzę po prostu, czy coś tam jest, czy czegoś nie ma. Także warto mieć to na uwadze, tak mi się wydaje przynajmniej. Następna rzecz to ten CoinStats i tutaj jest sprawa o tyle ciekawa, ale może tak, dostałem to info chyba przedwczoraj, czy wczoraj? Nie, przedwczoraj chyba. I ogólnie podobno jest to najlepszy coin tracker, jaki do tej pory wymyślono. I ponoć, nie wiem jeszcze jak, nie wchodziłem, nie bawiłem się, można tutaj wrzucić portfolio i z dexów, i z ceksów, czyli z giełd.
Nie wiem jeszcze, jak to zrobić, nie będę Wam tutaj pokazywał i kombinował na siłę. Zostawię Wam te linki, przejrzyjcie sobie na spokojnie. No, jakoś tam sobie dojdziemy, tak? Jak tam za jakiś czas tutaj sobie przy tym przysiądę, bo jak na razie to widzicie, że portfel jest mega bogaty, więc nie bardzo jest nawet sens. Ale jak gdzieś tam kiedyś sobie przysiądę, to postaram Wam się wrócić do tego tematu i objaśnić, jak to wygląda już tak bardziej od strony praktycznej, bo mówię, można tutaj zdobywać jakieś punkty, są tutaj właśnie swapy. Zaraz, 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 gdzie to było? Poczekajcie. Nie. Questy. No i tutaj sobie można zdobywać te questy i przeskoczyć gdzieś tam na troszeczkę, na ten wyższy poziom, czyli generalnie jest tak, żeby te punkty zbierać i im więcej, znaczy jak się zbierze chyba 30 tysięcy tych punktów, to wtedy mamy tak jakby wersję Pro dożywotnio i za darmo, więc warto się tutaj pochylić nad tym. No i tyle w sumie. I ostatnia rzecz, ale to już bardziej dla osób, które gdzieś tam sobie pogrywają w jakieś tam gierki. Można tutaj sparować Steama z tą stroną i do tego wallet. Generalnie tu się zdobywa te XP-ki. Oni mają też, widziałem swój, gdzie to było? Tu, swój token, można go stakeować, można go kupić. Można tutaj te punkty wymienić gdzieś tam na jakieś nagrody. Też tutaj są właśnie jakieś questy do robienia, żeby te punkty zdobywać. Troszeczkę pograć właśnie przez tego Steama i jakieś tam się nabijają. Także jeżeli ktoś gra, ja uważam, że warto mieć takie rzeczy, bo dlaczego nie? Patrzę na to wszystko, co tutaj Wam pokazuję naprawdę długoterminowo i jak ktoś tutaj myśli, że dobra, no to sobie w coś tam wskoczę i jutro, nie wiem, będzie jakoś tam super lepiej, no to ja mówię raczej nie i jeżeli na takie coś ktoś liczy, to radzę sobie odpuścić. Znaczy dobra, nie radzę, ale tak bym to bardziej widział. Ja tutaj z tymi airdropami myślę, że parę ładnych lat jeszcze sobie będę dziubał. Tak bym chciał przynajmniej, a co przyniesie jutro, no to zobaczymy. No i cóż, chyba tyle. Tak patrzę, ale chyba nic więcej. No, wskoczcie sobie, ogarnijcie, zobaczcie co i jak i sami zdecydujcie. Także dzięki bardzo, trzymajcie się i cześć.